Tłum ryczy z emocji. Muzyka zapowiada kolejny akt wielkich igrzysk Nerona.
With Spiculus being such a famous gladiator, he probably would have had other displays of combat coming on before Spiculus.
Spiculus był gwiazdą, więc zanim pojawił się na arenie, toczono tam inne walki.
You would probably start off in the morning with something like a beast hunt or a combat with wild beasts.
Poranki mogły zaczynać się od walk z dzikimi zwierzętami.
And then once you get to around noon, that's when you'd see the executions happening.
Około południa rozpoczynano egzekucje.
So that might be people who are criminals who've been sentenced to die, for example, by wild beast.
Tracono skazanych na śmierć przestępców.
And then in the afternoon, in that prime time slot, that is when you will see the gladiators.
Po południu w prime time pojawiali się gladiatorzy.
The progression is you start with the lesser known guys and you're basically slowly building up to the title fight.
Najpierw najmniej znani, potem coraz sławniejsi.
Everybody wants to see Spiculus.
Wszyscy czekają na Spiculusa.
That's going to be the closing fight of the
Jego walka zakończy igrzyska.
The lesser gladiators have fought, their combats are over, and eventually Spiculus will appear as the highlight of the show.
Mniej znani gladiatorzy już wystąpili. Na arenie w końcu pojawia się Spiculus.
Gladiator like Spiculus would have had attendants who would have ensured that he was in tip-top shape for every encounter.
Ktoś taki jak on miał służbę, która dbała, żeby był w najlepszej formie.
He would have had his own masseuse, his own servants, his own doctor.
Miał masażystę, służących i lekarza,
He would have had people who carried his armor.
a nawet ludzi, którzy nieśli jego uzbrojenie.
Under the Emperor Nero, the most theatrical of all Roman emperors, the armor and the equipment would have been similarly glittering.
Neron był najbardziej teatralnym z cesarzy. Wyposażenie gladiatora musiało być równie teatralne.
At his level, he's going to have a choice about what he wears.
Na tym poziomie sam wybierasz, co wkładasz.
Not every gladiator gets those opportunities.
Nie każdy gladiator miał takie prawo.
Spiculus as a Murmillo had a very high quality version of Murmillo armor, perhaps a particularly iconic shield or helmet that marked him out from others of that type of gladiator class.
Spiculus Murmillo ma ekwipunek najlepszej jakości. Najbardziej charakterystyczna jest wielka prostokątna tarcza oraz hełm. Wyróżniają go.
Ready for his contest, Spiculus strides into the amphitheater like a prize fighting boxer into the ring.
Spiculus wkracza na arenę jak bokserski mistrz na ring.
The announcer would have said, and here he comes, people's champion Spiculus.
Prowadzący woła: oto on, ulubieniec ludu Spiculus.
Out as he walked, there would have been music to his actual entrance.
Oczywiście gra muzyka, tłum szaleje.
The crowd roars, his name is upon the lips of everybody.
Wszyscy wykrzykują jego imię.
When the emperor sees the crowd's adulation for this gladiator, well, he just drinks in the atmosphere.
Cesarz widzi zachwyty ludu i upaja się tą atmosferą.
Somebody like Spiculus is really going to lean in to the things that people know about him.
Ktoś taki jak Spiculus musi dorównać wyobrażeniom o nim samym.
They know he lives in an amazing house.
Ludzie wiedzą, że mieszka w willi, że Neron go ceni.
They know he has the favor of Nero. As if he's not going to parlay that into how he performs in the arena.
Ale wiedzą też, że to nie ma wpływu na jego walkę.
He definitely is.
Spiculus, of course, has a lot riding on the fight, but Nero does as well, because his job is to provide entertainment for the people.
Oczywiście Spiculus wie, że stawka jest wysoka. Neron też. Musi dostarczyć ludowi rozrywki.
Po całym dniu atrakcji zaczyna się największa. Pojawiają się Spiculus i jego przeciwnik. Odpowiada mu siłą i umiejętnościami. Spiculus walczy nie tylko o życie, ale także, by zachować względy Nerona.
With the gladiators in the arena, the fight can start.
Gladiatorzy na arenie. Walka może się zacząć.
Nero looks down upon them, and the battle begins.
Neron ich obserwuje.
Spiculus would have been trying to parry with his opponent.
Spiculus odpiera atak i stara się zachwycić tłum swoim tańcem.
He would have been trying to dazzle the crowd with his moves. We have references in our sources to gladiators being trained to deliver moves with grace.
Źródła podają, że gladiatorów uczono poruszać się z gracją.
It's like two prized fighters taking an opportunity to demonstrate the height of their skill level in front of a live audience.
Dwaj mistrzowie prezentują swój kunszt zgromadzonej widowni.
We can imagine that it would have been a display of extreme skill.
To musiał być pokaz niezwykłych umiejętności.
There could have been bloodshed involved.
Oczywiście przelewano krew.
Nero been watching keenly, trying to see every little parry, every little jab, trying to see who's being injured.
Neron prawdopodobnie uważnie przyglądał się walce, analizując każdy unik i cios oraz wypatrując ran. Spiculus ponownie pokazuje, czemu cesarz go ceni. Jest doskonałym gladiatorem. Niewielu może mu dorównać.
If a gladiator were wounded in the fighting, he would signal submission by just holding up a finger.
Ranny gladiator mógł się poddać, wznosząc palec. Wtedy sędzia rozdzielał walczących.
And then the referee steps in, stops the fight, and separates the two gladiators.
Spiculus has won, he's overcome his opponent,
Spiculus wygrał, pokonał przeciwnika, który poprosił o łaskę.
and his opponent has asked for mercy.
Neron, organizator igrzysk, obserwuje reakcję ludzi.
At that point, it's up to Nero, the giver of the games, to consult with the people and then decide what happens to that gladiator.
Za chwilę zdecyduje.
He holds your life in his hands. All he has to do is turn a thumb.
Twoje życie jest w jego rękach. Musi tylko pokazać kciuk.
Nero may look around to the crowd and try and figure out what it is they want him to do.
Neron stara się wyczuć, czego pragną widzowie.
The crowd can directly communicate with powerful people in society, including people like the Emperor Nero, and make their feelings known.
Lud mógł okazywać swoją wolę nawet najpotężniejszym, jak cesarz.
The crowd are shouting out, either let him go or kill him.
Krzyczą: zabij go lub oszczędź go.
We can imagine that the people want Spiculus' defeated opponent to be killed.
Możemy założyć, że lud żądał śmierci pokonanego przeciwnika Spiculusa.
And Nero gives it to them.
Neron się nie sprzeciwił.
You can imagine there'll be a quiet descend on the arena as everyone is focused on this sort of fate, this moment of death of this poor fallen gladiator.
Nagle zalega cisza. Wszyscy czekają na śmierć pokonanego gladiatora.
If he had a helmet, he was expected to take it off so that everyone could see all of the emotion on his face.
Jeśli ma hełm, zdejmuje go, żeby widzieli emocje na jego twarzy.
The gladiator has been taught how to face death.
Nauczono go, jak powinien umrzeć.
They were expected to expose their throat, to stare ahead blankly, to show no emotion,
Odsłania gardło i patrzy przed siebie. Jest spokojny
to be tough right until the final moment.
i twardy do samego końca.
And then the victor would plunge his sword down through the throat and into the heart.
Zwycięzca wbija mu miecz w gardło. Klinga przebija serce.
When a gladiator appears to have died in a fight, a man dressed as Charon, god of the underworld, comes on and actually checks that he's dead.
Kiedy gladiator umiera, mężczyzna w stroju Charona, przewoźnika zmarłych, sprawdza, czy na pewno nie żyje.
Charon hit the person with a hammer, and then his body was dragged out with a hook and dragged out of the arena.
Uderza ciało młotem. Potem obsługa ściąga zwłoki z areny. Zwycięstwo umacnia więź Nerona i Spiculusa. Cesarz chce okazać wdzięczność.
The winning gladiator would have been given gifts and prizes.
Zwycięski gladiator otrzymywał nagrody.
He would have been given a share of the prize money,
Dostawał też część wygranej.
and then he'll leave.
Potem odchodził. Igrzyska zachwyciły lud. Ale Neron ma jeszcze jedną niespodziankę.
So emperors in Rome are supposed to be making sure that the people of the empire have the things that they need, but also to be seen as the person who gives it to them.
Rzymscy cesarze dbali o zadowolenie ludu, jednocześnie pokazując, kto o tym decyduje. Rozdawali upominki.
So the emperor is a gift giver.
One of the things the emperor would do for the crowd is known as a spartio.
Jedna z takich ceremonii nosiła nazwę Sparsio.
He'd actually throw out kind of lottery tickets, and on it you could have been given anything from perhaps some slaves or to some furniture or even a villa.
Cesarz rozrzucał losy na loterię. Można było wygrać niewolnika, meble, a nawet willę.
So it was a way that you could get rich quick.
Można było szybko się wzbogacić.
The people have enjoyed the games. They appreciate Nero for having given them a game and entertainment that they love.
Jeśli lud dobrze się bawił, doceniał wysiłki Nerona, by dać mu ulubioną rozrywkę.
And they return home to their families.
Ludzie wracali do domów lub szli do winiarni.
Even though Nero's games inspired the people and have caused the people to fall in love with Nero, his style of ruling will soon be his downfall.
Kochali Nerona, ale styl jego rządów miał stać się przyczyną jego upadku. Lud cieszy się igrzyskami, ale senat widzi to inaczej. Neron zaniedbuje obowiązki cesarza. Cierpliwość senatorów się kończy.